Dostojni goście, drodzy absolwenci, szanowni pedagodzy, uczniowie. To niezwykły zaszczyt móc, móc powitać Państwa na uroczystości z okazji jubileuszu pięćdziesięciolecia istnienia naszego ośrodka. Państwa obecność jest potwierdzeniem wyjątkowości tego święta. Jest dla nas wielkim wyróżnieniem. Pragnę wyrazić głęboką wdzięczność i radość, że wspólnie możemy obchodzić dzisiejszą uroczystość. Jubileusz ośrodka jest okazją do wspomnień, które choć minione, zawsze pozostają w pamięci. I chociaż czas je porządkuje, to także dodaje im blasku. A dzisiejsze spotkanie przywołuje je ponownie. Trudno bowiem być obojętnym wobec miejsca, w którym zostawiło się tak dużą część życia. Nasz ośrodek został powołany jako Państwowy Zakład Wychowawczy dla Dzieci Głuchych czternastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku zarządzeniem kuratora okręgu szkolnego. Jego otwarcia dokonano pierwszego września. Nie było w nim jeszcze uczniów. Wszyscy zatrudnieni wówczas pracownicy przygotowywali się do przyjęcia dzieci oraz rozpoczęcia zajęć dydaktycznych. Zajęcia edukacyjno-wychowawcze rozpoczęły się dopiero w styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Obecnie to specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy dla dzieci niesłyszących. Do czasu reformy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku była tu tylko ośmioklasowa szkoła podstawowa. Po reformie powstała sześcioklasowa szkoła podstawowa oraz trzyletnie gimnazjum. Milenium przyniosło nam utworzenie w ośrodku przedszkola miejskiego, szkoły zawodowej, następnie liceum, a na końcu szkoły policealnej. Kolejna reforma zlikwidowała gimnazjum i przywróciła ośmioklasową szkołę podstawową oraz zmieniła zasadniczą szkołę zawodową w branżową szkołę pierwszego stopnia. Bez względu na nazwę, od pięćdziesięciu lat ośrodek jest świadkiem historii pisanej przez nas wszystkich, uczniów, nauczycieli, pracowników administracji i obsługi, a także rodziców i przyjaciół. To w tym miejscu na zawsze zostawiliśmy ślad po naszych radościach, smutkach, nadziejach i marzeniach. Zostawiliśmy radość z sukcesu i smutek po porażce. Zostawiliśmy cząstkę siebie. Ośrodek wzrósł, wrósł w pejzaż miasta i stał się ośrodkiem pokoleniowym, z którego, w którego szkołach naukę pobierały i wciąż pobierają osoby z tej samej rodziny.
Znaczące jest również to, że dzieje ośrodka to istotna część historii miasta, której znakomitym wizerunkiem są ludzie wychowani i wykształceni w murach tej placówki. Na przestrzeni pięćdziesięciu lat mury naszego ośrodka opuściło bardzo wielu absolwentów, ludzi szlachetnych i wartościowych. Ktoś powiedział, że podstawą szkoły jest uczeń, duszą szkoły jest nauczyciel, a dumą absolwenci. Dlatego dziękuję wszystkim absolwentom za okazany związek uczuciowy z naszym ośrodkiem. Za to, że jesteście, gdy was potrzebujemy, że chętnie odświeżacie wspomnienia, by zabrać je ze sobą w nieznaną przyszłość. Dzisiaj wyrażamy nasze uznanie i wdzięczność dla twórców naszego ośrodka, dla kadry pedagogicznej i byłych pracowników, którzy w minionych latach w niej pracowali. Dlatego składam ogromne podziękowanie za przybycie na dzisiejszą uroczystość emerytowanym nauczycielom i pracownikom. Serdecznie Państwu dziękuję. Przemijają wokół nas ludzie i zdarzenia, dlatego ze szczególnym wzruszeniem myśleć dziś będziemy o tych nauczycielach i pracownikach ośrodka, którzy w ostatnich latach czy miesiącach odeszli od nas. Pomimo że już ich nie ma wśród nas, pozostawili po sobie niezatarty ślad swojego istnienia. Dzisiejszy ośrodek to jeden oddział przedszkola, dziesięć oddziałów szkoły podstawowej, trzy oddziały szkoły branżowej pierwszego stopnia, pięćdziesięciu pięciu uczniów, czterdziestu sześciu nauczycieli i dwudziestu dwóch pracowników administracji i obsługi. Jesteśmy placówką niewielką, ale dzięki temu dajemy naszym uczniom poczucie wspólnoty jak w rodzinie. Kolejne reformy oświatowe, następujące zmiany społeczno-gospodarcze, wymagania rynku pracy, postęp technologiczny stawiają przed nauczycielami, yy, oraz uczniami nowe wyzwania. Jesteśmy placówką nowoczesną, wyposażoną w wysokiej jakości sprzęt i pomoce dydaktyczne. Przez cały czas staramy się poprawiać bazę ośrodka. Tylko w ostatnich latach placówka została wyposażona w kablową sieć internetową w całym ośrodku oraz Wi-Fi. Prawie w każdej pracowni są tablice i monitory interaktywne, komputery ze specjalistycznym oprogramowaniem, pracownia badania słuchu. Dokonaliśmy zakupu kolejnego busa, doposażyliśmy część pracowni w nowe meble oraz kuchnię i stołówkę w nowe urządzenia i sprzęty. Środki na te inwestycje zostały częściowo przekazane przez nasz organ prowadzący, ale w dużej mierze pozyskane od sponsorów, darczyńców oraz z programów rządowych, projektów unijnych i nie tylko, które były realizowane w ostatnich latach. Wiele środków zostało przekazanych przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że nasza placówka jest tak dobrze, że tak dobrze funkcjonuje, składam serdeczne podziękowania.
Z ośrodkiem ściśle współpracują od wielu lat dwie organizacje pozarządowe, założone przez nauczycieli tej placówki. Jest to działające od dwa tysiące czwartego roku Stowarzyszenie Rehabilitacji i Pomocy Osobom z Wadą Słuchu Pokonać Ciszę oraz Fundacja Dźwięki Ciszy, działająca od dwa tysiące czternastego roku. Dzięki tym organizacjom dzieci i młodzież mogą rozwijać swoje pasje, uczestniczyć w wielu ciekawych projektach, warsztatach, szkoleniach i zdobywać nowe umiejętności. To dzięki staraniom członków tych organizacji uczniowie od wielu lat korzystają z możliwości wyjazdów na zielone szkoły oraz krajowe i zagraniczne wycieczki, wycieczki edukacyjno-rehabilitacyjne. Pragnę wyrazić serdeczną wdzięczność wszystkim, którzy wspierali i wspierają nasz ośrodek. Przyjmijcie Państwo podziękowanie od całej społeczności szkolnej za okazane serce i dobrą wolę. Współczesność stawia, przed, stawia nam dzisiaj nowe wyzwania. Musimy stawić temu czoła i iść do przodu, aby nie zostawać w tyle. Tak jak przed pięćdziesięciu laty, tak dziś potrzeba nam ludzi bezinteresownych, oddanych, mądrych entuzjastów, którzy budując przyszłość nie będą zapominali o przeszłości. Bo tak jak powiedział Cyprian Kamil Norwid, przeszłość jest to dziś, tylko cokolwiek dalej. O naszym ośrodku można by mówić wiele i długo. W istocie jednak pozostał taki sam. Jest nie tylko ważną i nieodzowną częścią rzeczywistości, ale jest też częścią naszego życia. Zapraszam Państwa w sentymentalną podróż do lat młodości. Wierzę, że w tej podróży pomocna będzie dzisiejsza uroczystość. Dziękuję bardzo.